No wyobraźcie sobie, że Grecy nigdy o rybie po grecku nie słyszeli. Nigdy żaden Grek nie słyszał o rybie po grecku, no chyba że ten, który był w Polsce albo jakiegoś Polaka poznał. Ale pewnie wtedy się też łapał za głowę i mówił: co, co wy tam jecie, co wy tam wiecie.
Lisy w Edenie. Odcinek sto osiemnasty. Głodomory.
Wielki test temperatury rano o godzinie siódmej na Krecie. Hipolina Testerka. Nie wiem, czy wam coś mówi Hipolina Testerka. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Kilka dni już tu dobrych spędziliśmy i nie wiem, kiedy się wyniesiemy, bo jest naprawdę przyjemnie. A ja jestem w piżamie. Krótkie nogawki, krótki rękaw i jest mi naprawdę przyjemnie. Nie ma żadnej gęsiej skórki. W wodzie była dużo większa na pewno. Jej, tak to można żyć. Ja nie pamiętam, kiedy o siódmej rano było aż tak ciepło w Polsce. Sierpień? Połowa sierpnia? Może trochę wcześniej? Zobaczcie. Wysyłamy wam namiary G P S tutaj na dole. Jak kiedyś na Krecie będziecie, to koniecznie odwiedźcie to miejsce, tą plażę. Chociaż w sezonie pewnie jest trochę inaczej. A jeśli ktoś planuje być jak Benjamin Button i jeszcze raz chce być dzieckiem, to polecam mu dzieciństwo, tak jak Tosia. Huśtanie się o godzinie siódmej rano w domu, acz z widokiem. No wydaje się, że nie najgorsza opcja. Wow! Jak jest? Wow!
Skoro już lokatorka opuściła swoje łoże, to mogę trochę opowiedzieć o tym, jak ono wygląda, bo to jest tak naprawdę główna i jedyna zmiana, którą zrobiliśmy na tę podróż aktualną. Jak ktoś może pamięta, tutaj była kołyska, ta kołyska się kołysała, miała pięćdziesiąt na sto centymetrów, czy była trochę mniejsza, no dla takiego naprawdę małego dziecka. Teraz tutaj jest łóżko stałe, materac już ma metr dwadzieścia na sześćdziesiąt, czyli takie standardowe łóżeczko dziecięce. Ja to wszystko sam wycinałem ze sklejki, to jest sklejka dziesięć milimetrów. Zosia wymyśliła taką, mi się wydaje, całkiem fajną okleinę. Nie ufałem temu na początku, ale teraz myślę, że to był super pomysł, okleinę w zebrę. W środku jest wyłożone to takim materiałem pikowanym, miękkim, żeby Tosia w razie czego jak się tam przewala, jak śpi, bo dzieci się często przewalają, Tosia się też przewala, żeby miała miękko. Muszę się tutaj przyznać i pochwalić, że szyłem tą tkaninę, to znaczy nie tworzyłem jej od zera, ale obszywałem krawędzie tam, gdzie było trzeba obszyć, żeby się nie rozwalały, nie strzępiły. Tutaj zrobiliśmy taki rodzaj Zabezpieczenia, siatki, którą się zawiesza o haczyki i dzięki temu Tosia jest bezpieczna w czasie snu i w czasie tego właśnie przewalania, o którym mówiłem. Ale tak naprawdę największą zmianą oprócz tego łóżka w kamperze jest to, że to się zaczęła przesypiać całe noce. To się zaczęło już w Warszawie, w mieszkaniu stacjonarnym, ale tutaj się nie pogorszyło. To chyba świadczy o tym, że łóżko jest całkiem niezłe, Tosia śpi w nim świetnie, a my dzięki temu też. No i przed nami kolejne miasteczko na Krecie, które nazywa się...
Kournas, Kornas. E, wpiszemy wam na pewno, jak to się pisze, jak się wymawia. Wy nam napiszcie. To nie jest miasteczko nawet, to jest mała wioska. Mała wioska w okolicy jeziora, bo oddaliliśmy się trochę od morza i pojechaliśmy nad jezioro. Ale zanim będzie woda, no to właśnie przejdziemy sobie, zobaczymy sobie taką tradycyjną kreteńską architekturę. Ja już widzę i mam nadzieję, że wy też już trochę widzieliście i zostaniecie z nami dalej. Chodźcie, zobaczymy.
I look the other way. I don't see how it's got anything to do with me. Oh, hurry, I need my meat. At any expense, it doesn't make sense, but every cell in my body needs its protein. We will survive. We've got technology, it's not a lie. We will survive. The seas are thriving, we will get by. It's not a lie.
Nawet w najmniejszej miejscowości zdarzają się perełki architektury. Na przykład za mną stoi bizantyjski dwunastowieczny kościół, jeden z najważniejszych bizantyjskich zabytków na całej Krecie, który niegdyś miał jeszcze na przedniej ścianie narteks i bynajmniej narteks nie jest to przedsionek na narty, ale jest to zadaszony przedsionek przed frontową ścianą kościoła. Jego już nie ma, ponieważ był zniszczony w dziewiętnastym wieku i w tym samym wieku była dobudowana podwójna dzwonowa wieża. Warto tu przyjechać chociażby po to, żeby zobaczyć taki niezwykły bizantyjski zabytek Grecji. Tosiu, czy znalazłaś już kotka? Tak? A gdzie on jest? Tam gdzie? Idziemy do niego? A że rączkę mam dać? No dobrze.
The seas are thriving, we will get by. It's not a lie.
Grecy są bardzo mili. Pan tam właśnie wnosi szafkę i powiedział nam, że zaprasza do swojego domu, na swój taras właściwie, żeby zobaczyć widok. No pięknie ma pan tutaj.
Jeszcze zapytałam pana, czy jakaś tawerna jest otwarta. Ciężko się dogadać, ale pan się zapytał, czy chodzi mi o to, więc chodzi mi o to i powiedział, że tam jest biały budynek z czerwonym sercem i że tam można bardzo dobrze zjeść. Więc mam nadzieję, że zjemy. O dwunastej podobno otworzyli. Zobaczymy. Ja jestem głodna, a wy? Tawerna z czerwonym sercem, o której powiedział pan Grek. No niestety, zamknięta. Nasz towarzysz dzisiejszej wycieczki. A tutaj jedna kawiarnia, kafeteria jest otwarta. A tam, zobaczcie, w kawiarni garnek. No nic. Jeszcze jedna tawerna jest tam. Słyszycie, co tam się dzieje? To nie są nasze brzuchy, chociaż nasze brzmią tak samo.
W każdym dniu większości rodziców małych dzieci nadchodzi moment, kiedy trzeba uśpić to dziecko i kiedy można i trzeba i należy nawet uśpić dziecko i to jest właśnie ten moment.
Kiedy można.
I co my zrobimy z tym jakże cennym czasem dla nas dwojga tylko?
No siesta. Siesta nawet rodzicom się należy. Nieważne, czy są Grekami, czy Polakami, czy jeszcze innej narodowości, to są rodzice. Szukamy tej knajpy, o której powiedział pan. Na razie ta, którą wskazał, jest zamknięta. Nie wiem, czy jest zamknięta teraz o tej godzinie, czy w ogóle jest zamknięta, bo nie ma sezonu. Miasteczko, wioska, w której się znajdujemy, ma pięćset mieszkańców oficjalnie, więc już jednego znamy. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć osób tylko do Poznania nam zostało.
Do Poznania?
<laughs> Pozdrawiamy Poznań.
<laughs>
Kournas słynie z grillowanych podrobów i z tarty kremowo-pomarańczowej. Brzmi dobrze.
Mmm, brzmi bardzo dobrze.
Ja lubię zarówno i tarty, i pomarańcze, i grillowane. Nie wiem, ale podroby lubię. A ty?
Wątróbka na przykład nigdy nie była mi groźna, nawet jak byłem dzieckiem, lubiłem wątróbkę.
Ja kocham. Więc idziemy, szukamy, chociaż jedna knajpa niech będzie otwarta, proszę, bo brzuchy głodne są.
Jeden podrób niech będzie, podrób, proszę. Byle nie podrobione.
Pomarańcza może chociaż na drzewie, jeżeli tarty nie znajdziemy.
Żeby podroby były, nie podrobione.
A właśnie, no właśnie, dla turysty podrobione pewnie są rzeczy greckie.
Jeśli lokalsi nie wiedzą, to zapytaj wujka Google'a. Podobno ta knajpa jest otwarta. Nawet opinie były. Z dopiero co. Trochę martwo. Halo, zamknięte. Ale zobaczcie, chleb wisi, to możemy się najeść.
Może to jest jakiś znak?
<laughs> Znak to, że wózek nam odjeżdża.
Może to jest jakiś znak, tak jak się mówi pocałować klamkę, to na przykład w Grecji mówi się znaleźć chleb na klamce. I to znaczy, że nara, nara, nie.
Nara, a może to jest tak, jak talerz dla wędrowca, chleb dla wędrowca. No nic, szukamy dalej jeszcze. Piesku, gdzie możemy zjeść? Ciebie też nakarmimy przy okazji. Nie daliśmy wiary, zrobiliśmy jeszcze jedną rundkę po wiosce i nagle się okazuje, że drzwi się otworzyły, chleb zniknął i pani jeszcze mówi, że jedzenie w środku jest.
Klasyka Bałkanów. Od razu czuję, że było palone i wszędzie są popielniczki, czyli jednak tak jak i w Serbii, tak jak i generalnie na Bałkanach, palenie w środku, normalna sprawa. Ja nie lubię. Ja nie lubię.
Village sausage. Mix Creta cheese.
Maybe village sausage?
Mm.
Yeah. And uh, cheese, cheese pie, yes, okay.
Cheese pie. Mm. Okay, it's good.
Zamówiłam dakos. Dakos to są no takie a la bruschetty włoskie. Pewnie Grecy nie chcą, żeby porównywać to do włoskiego dania, ale no to jest coś takiego, czyli grzanka, e, warzywa, ser. Zobaczycie zresztą sami, my też zobaczymy, bo ja jeszcze nie jadłam, tylko słyszałam o tym. E, lokalną kiełbaskę z serem w środku i jeszcze takie ciasto serowe, ale to jest na słono, ale pani powiedziała, że do tego się dodaje też dużą porcję miodu. Niam, niam, niam. Czekamy.
Oh, jest
Duża porcja. Pani się pytała, jedna czy dwie? Ja na początku powiedziałam dwie, pewnie, że dwie. A ona takie oczy zrobiła. A ja mówię, ale to znaczy, że jedna jest duża? Aha, no dobra, zamówiliśmy jedną, całe szczęście. I wszystkiego po, po jedną porcję. Zawsze można domówić. Jemy.
Słuchajcie, przesiadłem się, żeby łatwiej do was coś pogadać. To jest dakos.
Żebym ci nie zjadła wszystkiego.
<laughs> Tak.
Dakos to jest, tak jak powiedziałam, trochę jak bruschetta, a tutaj no nie do końca jak bruschetta jest podane. I dobrze, to jest pewnie po prostu tradycyjne podanie. Grzanka, na to pomidory, oczywiście różnego rodzaju warzywa, przyprawy i na to wszystko na górę feta.
Feta. Lubimy fetę, lubimy sery. Podobno w Grecji, podobno na Krecie przede wszystkim, serów spożywa się bardzo dużo. Testujemy zatem ten specjał. No chleb jest rzeczywiście bardzo suchy.
A!
O, bardzo chciałam się wgryźć w oliwkę i tam jest ogromnie twarda pestka.
Matko Bosko.
O, mhm, ale prawie skończyło się dentystą.
Żyjesz? Aha. No.
Nie wiem dlaczego pomyślałam, że to jest po prostu...
Są peski?
Ale kocham, kocham ciemne oliwki, a jeszcze tutaj one są takie trochę za, ala zasuszone, ala wędzone.
Mhm.
Dakos. Yy, skala jeden do dziesięciu. Ile dajesz?
Bardzo to jest smaczne. To jest ten chleb niby jest suchy, ale jest taki grzankowy. Więc yy, wydaje mi się, że jako... O, pani przyniosła już kolejną potrawę, za chwilę pokażemy. Jako przystawka?
To?
Okej, super, super.
Mhm.
No, bym dał taką mocną siódemkę.
siedem osiem? Chleb mnie zaskakuje, że jest takim chlebem sprzed dwóch dni.
No nie, ale to jest grzanka, bo to nie jest taki czerstwy chleb.
Czerstwy, łamany na podgrzany właśnie, ale jest zimny, więc podgrzany, wyschnięty, ochłodzony, feta. Mm, a oliwy? Boże, to jest tyle oliwy. Oni po prostu, Kreteńczycy trzydzieści litrów na rok spożywają oliwy na jednego człowieka.
Najlepsze drzewka oliwne są właśnie z Krety. To jest to, to jest to, co ma być.
Słuchajcie, pięć kiełbas wiejskich z serem w środku, frytki, pomidor, cacyki i to jest porcja dla jednej osoby. Ja chciałam wziąć dwie porcje. <laughs> Weźmiemy te kiełbasy jeszcze na wynos.
Czym to pachnie? Czym to smakuje? Frytki.
Kiełka. Village. Tutejsza. Tosia poczuła zapach kiełbasy. Uwaga, uwaga. Próbujesz ją?
Próbuję ją. No i jak widzicie, zmieniliśmy miejsce, ponieważ Tosia się obudziła i nie chciała być w środku. A dodatkowo jeszcze nastąpił temat sisi. Musiały dziewczyny pójść do kampera, na nasz kamperowy kibelek. To jest ten etap właśnie. A w międzyczasie na stół wjechało kolejne danie, takie można powiedzieć pierogi na słono z serem, który należy polać miodem. Wjechał też lew od pani, która nam tutaj jedzenie podawała, oraz ciufcia od nowej cioci.
Od nowej cioci, Tosi.
Słuchajcie, to od razu sobie tutaj ustaliliśmy, że trochę przypomina seadas, taki deser, który jedliśmy na Sardynii. Zapraszamy do obejrzenia odcinków z Sardynii, ponieważ wygląda podobnie. Też był z miodem, też był taki smażony na głębokim oleju i też był na słono-słodko. Ja tu sobie już polewam miodem. Generalnie końcówka naszego jedzenia będzie dość szybka, ponieważ Tosia...
Zobacz, zobacz Tosia. Zobacz.
Generalnie końcówka jedzenia będzie dość szybka, ponieważ Tosia zaczęła marudzić. Niestety obudziła się w złym momencie, także my zjemy sobie te i będziemy musieli się chyba niestety zmywać. Tak to bywa, tak to właśnie się zaczęło robić czasami. No cóż, samo życie.
Spróbujemy.
Ja dam Zosi już od siebie z talerza.
A czy od ciebie z talerza jest dużo miodu również?
Przepraszam, piesku drogi, proszę bardzo. To...
Ja, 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 ja. Pierwsza mama, potem dopiero dziecko.
Dziękuję. No i jak smak?
Słony ser biały z chrupkim ciastem smażonym na bardzo głębokim oleju. Smaczne, dobre, fajne. Nie jest to coś, po co bym naprawdę wracała, bo to mi środek na przykład trochę jak w burku, no i polane miodem.
Mm. Słuchajcie, musimy zakończać, ponieważ no, siła wyższa.
Proszę.
To jest siła wyższa, która jest najniższa z nas trojga, no ale jest wyższa mimo wszystko. Wybraliśmy się do miejscowości Retimno na przedświąteczny targ. Ciekawi, czy na przykład widać jakieś świąteczne przygotowania, czy może trafimy na jakieś świąteczne przysmaki. Na razie na pewno, jeżeli chodzi o podobieństwa do Polski, to można odczuć naprawdę sporą gorączkę taką. Jest tutaj jak w ulu, mnóstwo ludzi, nie da się nigdzie zaparkować, mnóstwo samochodów, skuterów i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy więc, czy również takie świąteczne przygotowania widać na straganach.
No prawda jest taka, że tutaj jest po prostu targ. Wspaniałe, świeże owoce, wspaniałe, świeże warzywa, ale klimatu świątecznego to tutaj się za grosz nie wyczuwa. Ja jeszcze szukałam chociażby takich słodyczy jak melomakarona, czyli kruche ciasteczka, tradycyjnie przygotowywane na święta. Nie ma baklawy, nie ma również. Nawoływanie jednak jest, nawoływanie po to, żeby kupić. I w ogóle na mieście nie widać za bardzo klimatu świątecznego. Niby są jakieś pojedyncze ozdobienia, ale zdecydowanie dużo mniej to jest odczuwalne niż u nas w Polsce. A co u nas się pojawi w Wigilię? Jakie danie główne będzie? Proszę, powiedz.
U nas tradycyjna sałatka po grecku będzie. Ja bym chętnie powtórzył to, co jedliśmy i to, co widzieliście, czyli chleb taki suchy z oliwą, dużo oliwy, dobrej greckiej oliwy, kreteńskiej oliwy, oliwek i w ogóle coś takiego bym chętnie zjadł.
Stoimy przy serach, szukamy fety.
dwieście grams feta.
Jak się dogadujemy po grecku, jak po angielsku się nie da?
Po angielsku się nawet trochę da, tutaj sporo ludzi mówi po angielsku. Tak podstawowo, na przykład jednostki wagi albo cenę. Super. dwa dwadzieścia za dwieście ponad gramów fety, także nieźle.
Prawdziwej fety. Mam nadzieję.
Kupiliśmy parę podstawowych produktów, świeżych, miejscowych, regionalnych. Natomiast póki co świąt ani widu, ani słychu tutaj na tym targu.
Moim zdaniem każdy dzień powinno się święcić, każdy dzień powinno się traktować jako wyjątkowy i nie czekać tylko na święta. Tak samo jeżeli mówimy o spotkaniach z rodziną. Raczej powinniśmy się spotykać wtedy, kiedy mamy na to ochotę, a nie czekać Na święta. Możemy się nie doczekać.
Ale myślisz, że oni tak robią? Właśnie, że oni po prostu każdy dzień święcą i dlatego...
Wiesz co, no tak, no patrząc na nich, to oni raczej ciągle się tak rodzinami spotykają, nie czekają na święta i myślę, że z nich należy brać przykład.
To prawda, ja na przykład widzę bardzo dużo starszych osób, podobnie jak w Hiszpanii, które sobie siedzą właśnie w kawiarniach, w kafejkach i rozmawiają. To jest moim zdaniem świetne. Póki co chcemy wam złożyć wszystkiego najlepszego na te święta, no i przede wszystkim, jak Zosia powiedziała, spotkań nie tylko od święta na te święta
I ja wam życzę spokoju, spokoju w głowie, spokoju w życiu i w ogóle spokoju.
i dużo miłości.
Dużo lisich filmów, święta po świętach i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia!